Cześć widzowie! Dzisiaj, tak jak wam obiecałem, będziemy budować tą mapę do pola bitwy. Będziemy się bili w następnym odcinku z Nikosiem. A teraz jeszcze Nikoś coś wam powie, bo Nikoś teraz będzie tylko oglądać. No, mów.
No jak to? Ja będę mówić, co jeszcze dodać Kacprowi.
No, będzie tak ogólnie mówić, co tam jeszcze by było dla niego fajne, no to to dodamy.
No, to by było trochę
No to jak to mamy nazwać? Pole bitwy?
pole bitwy.
Bitwy. No i super. Jakiś tam opis na przykład.
Opisy 1, 2, 3.
Nie. Ta mapa służy do pojedynku 1v1 i tym podobne.
Bicia. No, to by było super.
No to tworzymy, tworzymy, tworzymy.
Tworzymy. Na pewno jakieś.
No, o Jezu, co to jest? Się tak nie chce. Co to jest? Czekaj. Co to jest? Co to jest? Ej, widzowie. Co to jest? Czekaj.
Co to jest, widzowie?
Wyjść, mamy wyjść, mamy wyjść, mamy wyjść. No to właśnie pole bitwy trzeba usunąć. Tak, potwierdź.
Po czemu?
Pole bitwy. Ta mapa służy. Aha, dobrze. Służy do pojedynku 1v1 i tym podobne. No dobrze. A, bo tu jest to pusty szablon. No. No to robimy. No i tak. Myślę, że metę sobie możemy tutaj w ogóle usunąć, jeśli chyba się nie da na razie. No nie. To jest ta pierwsza meta. No to sobie zamienimy na pewno na sześcian, ale jeszcze nie wiemy. Ja myślę, że tak powinno i teraz Zrespimy sobie ich tu
No.
trochę.
No kroka. Żeby było nie za dużo.
Myślę, że o, idealnie się tutaj zrespiło. Tutaj tak, no to damy tu. Czekajcie. To jest na pewno dobrze? Jest dobrze, okej.
No dobra.
I teraz to sobie damy tu. I nie w tą stronę. Nie w tą stronę. Teraz w dobrą stronę. Myślę, że jeszcze tu sobie zrobimy. Czekajcie, no jakoś to musi na razie tu wyglądać. I tutaj myślę, że możemy sobie zrobić to w ten sposób. Tu sobie to nie. Kilka razy podzielimy, nie podzielimy, coś tam rozmnożymy. Ale nie w tą stronę, nie, nie, nie. Byczku. Tu musimy zacząć, żeby to się nam respiło w tą stronę. I teraz... A, nie to. A, okej. Czemu teraz w tą stronę nagle?
No. Jaką stronę to musi być? No.
No. A dobra, dajmy jeszcze tu. No, czemu tu? Halo, halo, halo. Co? No, nie wierzę. To ja już nic nie rozumiem. Dajmy tu, tu. Jeszcze raz. Tu. Nie można mieć więcej niż jeden ruch. Aha. Czekajcie, czyli teraz jakbyśmy... To się tu zrespimy. Okej, jest git. Teraz to można chyba usunąć. Nie, nie można, no to gdzieś na pewno sobie się zrespimy. I teraz czekajcie. Aha, tu się będziemy respić. Jakbyśmy się zrespili, to tylko i wyłącznie tu. No to lecimy z tym tu. Jakoś to tak zrobimy. To na dół. To na dół.
Nie, teraz zrobimy... No jest dobrze, jest dobrze, czyli czekajcie, jak się zrespimy? Okej, tu się... O. I tak ma być. Się zrespimy, tak, okej. No to tutaj sobie właśnie chcemy zrobić rampę. O. I w tą stronę. I na pewno mniejszą chcemy mieć tą, a nie. Może być taka. O, o to nam chodzi. No to może być. No. Teraz tak. Sobie ją powiększymy tutaj. Bo jednak jest...
A nie mogą być dwa rampy?
Nie, będą dwie. Ale czekaj. O, jest idealnie. No i idealnie trzy. Tu się będzie wchodziło. I zobaczymy wielką tą pole, wielkie pole bitwy. Zrobimy sobie. A może coś innego? To usuniemy. A damy na przykład coś takiego. A nie wiem, to jest coś takiego. Czekaj, to jest posadzka? I tak, co to robi? To nic nie robi. A największej możemy to tak powiększyć. To w sumie myślę, że takie pole bitwy powinno być. To teraz to tylko sobie je przesuniemy na dół, do tyłu. Tak. Jeden raz tak. No i dobrze jest. I teraz tam dalej sobie zrobimy o jakieś, że sobie ktoś tam patrzy. O tak stąd. Sobie jakoś tak stąd? Nie. Teraz o sobie jeszcze jedno. Tak. Teraz obrócimy. Damy, myślę, jeszcze jedno. Teraz sobie tu poobejrzymy o tak.
Teraz jeszcze raz tu. Ale będziemy musieli to obrócić. To obracamy. Jest git. No to teraz dajemy tu. Ale czekajcie, to jeszcze raz tak sobie zrobimy. Teraz to dobrze. Czyli takie pole bitwy. Oczywiście nie obejdzie się bez... To jest ruchoma belka. To lasery. Dajemy lasery, są już w idealnej formie. Ale je wyżej będzie trzeba dać. Myślę, że gdzieś tak tu. I wtedy na plusika i teraz tak. Nie. Tu nie? Czemu to jest wyżej? Jeszcze raz wyżej. Niebieskie plusik. Jeszcze jeden raz sobie damy. Tu sobie obrócimy to. O proszę. Damy sobie plusik niebieski. Teraz czerwony, plusik. I myślę, że jeden plusik taki. Wtedy to też musi być. I czerwony plusik. Kilka razy. I to musi być dłuższe. Więc myślę, że odległość nigdzie. Przesunięcie, czekaj, co to jest? A nie wiem. Prędkość też nieważne jaka. Czyli... A, tylko taka wtedy jest. A no to niech jest ta. Teraz to niech idzie po niebieskim plusiku. Jeszcze raz po niebieskim plusiku, żeby wszystko tu było idealnie. No i teraz jest fajnie. Jeszcze to musi być. Odległość nigdzie. Odległość nigdzie. Teraz możemy. I w następnej to będzie pole bitwy. W laser da się oczywiście wpaść, ale oczywiście też można wypaść. No. I cała mapa jest pięknie już zrobiona, ale trzeba będzie jeszcze zrobić gdzieś metę. To tą metę sobie damy z tyłu.
Obrócimy sobie. Sobie obrócimy. Przybliżymy sobie. No i pole bitwy wygląda naprawdę, naprawdę ładnie. No przyznajcie, widzowie. I następny odcinek oczywiście wleci jeszcze, jak się bijemy tutaj z Nikosiem. Nikoś se ustawi emotki, ja se ustawię emotki i będziemy się bić. Oczywiście też będę dawać forę mojemu bratu, bo jest młodszy. No. Ale mi się wydaje, że jest po prostu przepiękna, więc sobie ją teraz opublikujemy. No ładnie wszystko wygląda. Przetestujemy. Chyba nawet się da wejść tu, żeby sobie tak popatrzeć. Więc jakby więcej osób nawet z nami grało, to sobie niech tu popatrzą, nie? No i fajnie. Super, nie? No.
Więc
Pole bitwy mega. Mi się podoba.
i zapisujemy.
No i zapisujemy, nie? Opublikujemy, opublikujemy, potwierdź. No piękne jest to pole bitwy. Mi się tam podoba. No to szybko publikujemy. Tutaj macie od razu kod, jakbyście chcieli dołączyć. Chwilę wam dam. Proszę. No i Sigma. Zapisz i wyjdź. No i teraz w naszych poziomach będzie coś takiego jak pole bitwy. Ale czekajcie, nieopublikowane zmiany. Co tu się... Nie, czekaj, edytuj, edytuj. Chcę edytować to. A dobra, wiem, bo jeszcze zapisałem. Nie wejdziecie na to. Nie mogę zapisywać, po prostu to opublikuję i wtedy se możecie wejść. Ten kod, co tam wam podałem. Publikuj. 3, 2, 1. Mi się mega podoba. No to jeżeli komentarze będą dostępne, tutaj jeszcze chwilę. Jeżeli komentarze będą dostępne, to napiszcie od 0 do 10, ile oceniacie. No i teraz macie pole bitwy. Ile oceniacie, będziecie się mogli zrywalizować tam, jak chcecie, to nawet do ulubionych możecie. Ogólnie jakieś challenge, o coś, nie wiem. To już tam wasza sprawa.
Zapraszamy.
Jeszcze Nikoś coś powie?
Zapraszamy do Wleśkowych.
No dobrze. No to my jeszcze tam trochę opublikujemy jakichś filmików. No a teraz się widzimy.
Pa, pa!
Bye!